Samolot kambodżańskich linii lotniczych miał dzisiaj bardzo tragiczny incydent. Jeden z pasażerów, który nie chciał zapłacić za podróż, zdecydował się na przelot na gapę. Tragedia wstrząsnęła całym światem. Samolot to uznany przez wielu pasażerów na świecie środek transportu. Mała awaryjność i szybki czas podróży są argumentami, które co roku przekonują miliony ludzi na całym świecie. Niestety, czasem jednak w samolotach dochodzi do tragicznych wydarzeń, które okrywają podniebne podróżne tragicznym widmem. Do dramatycznych wydarzeń doszło dzisiaj w Kambodży. Jeden z podróżnych, który zdecydował się na lot na gapę, zginął na wysokości trzydziestu metrów. Samolot zrzucił pasażera na gapę. Jeden z mieszkańców kambodżańskiego regionu Siem Reap bardzo marzył o międzynarodowej podróży samolotowej. Pomimo tego, że nie było go stać na przelot, zdecydował się nie porzucać swoich marzeń. Aby dostać się na jeden z większych kambodżańskich portów lotniczych, podróżny przeciął drut kolczasty ochraniający lotnisko i włamał się do luku z podwoziem samolotu linii Lanmei Airlines. Kiedy pojazd wystartował, mężczyzna znalazł się w bardzo niekomfortowej sytuacji i zmuszony był do walki o swoje własne życie. Niestety, ale ta sztuka mu się nie udała. Po spadnięciu z trzydziestu metrów na płytę lotniska podróżny został zabrany do szpitala, gdzie stwierdzono jego zgon. Według służb powodem śmierci Kambodżanina były rozległe obrażenia jego ciała. Ciało zostało zabrane do lokalnego szpitala przez obsługę lotniska. Ofiara miała urazy głowy, nóg i rąk, oświadczył generał Foeung Hendarek, zastępca szefa policji w prowincji Siem Reap.
Pasażer był chory psychicznie? Według ustaleń mediów i policji, tragicznie zmarły pasażer feralnego lotu mógł być osobą cierpiącą na choroby psychiczne. W mediach lokalnych rozniosła się plotka, jakby zmarły był terrorystą. Te pomówienia zostały jednak całkowicie zdementowane przez władze, które zapewniły, że zmarły nie miał nic wspólnego z żadną organizacją terrorystyczną. Władze portu lotniczego przesłały kondolencje rodzinie zmarłego pasażera, a także obiecały wzmocnić ochronę lotniska tak, aby żaden pasażer nie mógł powtórzyć wyczynu mieszkańca Kambodży. Rodzina zmarłego jeszcze nie odniosła się do incydentu, a pracownicy lotniska odpowiedzialni za jego ochronę wstrzymali się od komentarzy.